Cześć, witam wszystkich bardzo, bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj pozdrapujemy sobie zdrapki na stronie IZIWIN. Jak widać, mamy trochę monet, trochę EPLN-ów i będziemy zdrapywać następujące zdrapki. 4 zdrapki poufne, 4 zdrapki wysokiej jakości i pomieszamy sobie tutaj te wszystkie zdrapki tańsze oraz zdrapkę szkolną, myślę, i jak starczy zdrapkę Chroma 3 oraz krótszy skrzynia i USP. Ale to zobaczymy, ile nam zostanie kaski. Zacznijmy może od tej poufnej zdrapki. AWP Boom. AWP Boom. 5-7 ptasia zagrywka. Teraz gdzie może być? Stawiam, że będzie tutaj, w tym miejscu, ale otworzę tutaj. A i tak była tutaj, no więc mamy 5-7 ptasia zagrywka, nasz pierwszy skin. Kosztuje on około 1 euro. Więc można powiedzieć, że jesteśmy 50 centów w plecy. Otwórzmy zdrapkę wysokiej jakości. 5-7 neonowe kimono. Ile to kosztuje? Neonowe kimono 54 zł. Robaczy Bóg. Neonowe kimono. Dobra, już nie będziemy. I tak bym tutaj nie otworzył. Kolory dżungli. Kolejne 1 euro. A, jeszcze chciałbym wam podziękować bardzo. Pod ostatnim filmem z giveawayem zostawiliście 22 łapki w górę, za co bardzo, bardzo wam dziękuję. No właśnie. Właśnie, pod ostatnim filmem z giveawayem możecie nadal zostawiać swoje trade linki, ponieważ rozwiązanie tego konkursu jest dopiero 7 września, czyli macie jeszcze spokojnie czas. Jeszcze was przeproszę i zrobię sobie offline na Steamie, bo tutaj mi piszą gracze. Okej. Otwórzmy sobie teraz zdrapkę poufną znowu. Ptasia zagrywka. Ptasia zagrywka. I 5-7 Małpi Biznes. No i 5-7 Małpi Biznes, czyli kolejny skin za 1 euro. Czyli mamy już łącznie 3 euro.
No to otwórzmy kolejną zdrapkę wysokiej jakości. Desert Eagle, Sztorm o zachodzie słońca, który jest warty 50 zł. Sztorm o zachodzie słońca. No i nie ma. Spróbujemy jeszcze raz. Teraz tak. Tutaj będzie. No i nie ma, nie? Tutaj był. To jest naprawdę tak trudne. No i kolejne 1 euro. To jest tak trudno złapać tego skina, że to jest masakra. Ja mam takiego pecha w tym. AWP czerwona linia. AWP czerwona linia. I Galileko, no. Może tutaj. Przecież to jest jakieś niemożliwe, no. Kolejne 1 euro, już mamy 5 euro. Kolejna zdrapka wysokiej jakości. Falchion Knife Crimson Web. 57 Małpi Business i 57 Małpi Business, no. No i 57 Małpi Business. Kolejne 1 euro. Zostało nam 32 zł. Pootwierajmy sobie zdrapkę, może klucz czy skrzynia. No i tutaj było. Ja nie wierzę po prostu. Ja się zastanawiam, czy otwierać dalej na tej stronie, czy może zmienić stronę, bo to jest po prostu masakra. Zdrapka szkolna. No i zły daj mi o kolejne 1 euro. Zostało na 24 zł. Może zdrapka niskiej jakości. Jest po prostu niemożliwe. Żeby mieć takiego pecha jak ja, to jest... Nie polecam. AWP Hyperbeast. No, miejski wstrząs, miejski wstrząs. I zimny jak głaz. No i ryzyko napromieniowania, no przecież no zobaczcie na to, to jest jakiś dramat. Zostało na 17 zł. Może zdrapka AWP. AWP Redline. AWP skóra węża. AWP Redline. I siatka safari, no. Ja nie wierzę w to.
To jest ustawione przeciwko mnie, ja coś tak czuję. Zostało nam 7 zł na ostatnią poufną zdrapkę, z której wyleci nam... No tego fuel injectora bym chciał. No i gdzie był? Obok tego. No i kolejne 1 euro. Podsumowując. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, około 10 euro. Zobaczmy jeszcze sobie wartość wygrane 136 zł, odebrane skiny. No, czyli tak naprawdę jesteśmy bardzo dużo na minus i tak to wygląda. No, pecha mam niesamowitego na tej stronie. Rzecz mówiąc, nic się nie da, przynajmniej w moim wypadku, na tym wydropić. Dobra, to by było na tyle. Tutaj oczywiście pod filmem zostawię taki link referencyjny. Jeżeli wyjdziecie z mojego filmu i kupicie tam doładowanie i tak dalej, ja dostanę troszeczkę kaski z tego. Już tam mam jakieś 2,70, więc jeśli chcecie, możecie zostawić chociaż takie małe wsparcie. Ale do niczego nie zmuszam. Jeżeli chcesz, zasubskrybuj mój kanał. Często robię takie filmy. Zostaw łapkę w górę. Ja się z wami żegnam. Cześć.